p24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
W środę 16 sierpnia odbyło się uroczyste otwarcie łącznika drogi ekspresowej S19, drogi powiatowej na odcinku od węzła Rzeszów Południe do drogi krajowej nr 19, etap pierwszy. Inwestycję tę realizował powiat rzeszowski przy wsparciu i finansowaniu ze środków Unii Europejskiej oraz środków własnych z budżetu powiatu rzeszowskiego, gminy Boguchwała i samorządu województwa podkarpackiego.
Jest to zakres, który ma bardzo duże znaczenie, jeśli chodzi o otoczenie, czyli samorząd Boguchwały, dlatego że jest to miejsce, gdzie są problemy komunikacyjne, gdzie przemieszczanie się jest takie z utrudnieniem, a trzeba podkreślić, że to jest także niebezpieczne. No, jest to teren, który po prostu jest bardzo mocno obciążony komunikacyjnie. Oddana ta infrastruktura, czyli ponad 2 km nowych dróg, kilka skrzyżowań bezkolizyjnych, czyli tak zwanego ronda, w bardzo taki znaczny sposób ulepszy i ułatwi przemieszczanie się użytkowników dróg, szczególnie tych, którzy zawsze byli zmuszeni do tego, ażeby przejeżdżać przez centrum Boguchwały. To już po prostu jest dodatkowy zakres, który pozwala na takie spokojniejsze przemieszczanie się i korzystanie z tych dróg. To jest pierwszy etap.
To jest to połączenie dróg powiatowych i gminnych z drogą z S19. W ramach tej inwestycji wykonaliśmy około 80 tysięcy kubików samych robót ziemnych. Wykonaliśmy w sumie 3 km drogi w postaci odcinków dróg powiatowych i gminnych. Wykonaliśmy nową ścieżkę rowerową, nowe chodniki, nowe zjazdy. Cała inwestycja to także nowe oświetlenie, nowa kanalizacja deszczowa i przebudowa kanalizacji sanitarnej. Tak jak tutaj wspomniał pan starosta, umowa była podpisana w maju 2021 roku. W lipcu weszliśmy na plac budowy i skończyliśmy. W tym momencie jesteśmy na otwarciu tak ważnej inwestycji, tak ważnego łącznika.
Drugi etap polegałby na wybudowanie nowego ciągu komunikacyjnego, skorzystania z dróg już funkcjonujących, ale także budowy nowych dróg przez miejscowość Mogielnica i później do miejscowości Lutoryż i wyprowadzenie ruchu w Lutoryżu na starą drogę krajową. Tak, żeby po prostu, żeby całkowicie, jeśli nie ma potrzeby, zasadności, żeby przejeżdżający po prostu nie musieli wjeżdżać w Boguchwałę.
To strategiczny odcinek drogi dla wielu mieszkańców tej części powiatu, który przyczyni się do zmniejszenia korków, ułatwi drogę do pracy, poprawi bezpieczeństwo, a docelowo przekieruje ruch samochodów z centrum Boguchwały.
p24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.